Mam 22 lata, więc właściwie całe moje życie związane jest z członkostwem Polski w Unii Europejskiej. Dzięki temu mogłem obserwować, jak nasz kraj się rozwija, a także jak ja sam korzystam z nowych możliwości. Każdy dzień zaczynam od spaceru z psem, szybkiego prysznica i zdrowego śniadania. Zawsze staram się wybierać produkty wysokiej jakości, a dzięki unijnym normom i przepisom mam pewność, że to, co jem, jest bezpieczne i zdrowe. Ale Unia to nie tylko jedzenie. W sklepach mamy teraz ogromny wybór towarów z całej Europy, a dzięki usprawnionemu importowi i eksportowi każdy może znaleźć coś dla siebie. Po śniadaniu wsiadam w tramwaj i jadę na uczelnię. W Olsztynie komunikacja miejska cały czas się rozwija, a dzięki funduszom z UE miasto otrzymało ponad 128 milionów złotych na poprawę mobilności. Mamy coraz więcej ekologicznych autobusów i rozbudowane zajezdnie, co ułatwia codzienne dojazdy. Za niecałe 2 miesiące lecę na weekend do Włoch zobaczyć ich jarmark bożonarodzeniowy. Dzięki strefie Schengen podróże po Europie są bezproblemowe. Bez granic, bez wiz, wystarczy kupić bilet i cieszyć się wyjazdem. Programy takie jak Erasmus to kolejny świetny przykład korzyści. Mój znajomy niedawno wylądował w Portugalii, a ja natomiast poznałem bardzo ciekawych ludzi z Włoch, Finlandii czy Hiszpanii. Dzięki temu otwieram się na inne kultury i poszerzam horyzonty, a sam też planuję w przyszłości wyjechać na wymianę. Na koniec warto wspomnieć o innych ważnych projektach wspieranych przez Unię, które wpływają na nasze codzienne życie. Dzięki dofinansowaniom z Unii Europejskiej powstaje coraz więcej boisk sportowych, co sprawia, że mogę wyjść z kolegami i zawsze jest gdzie pograć w piłkę. Sport to dla mnie ważny element życia, a dostęp do takich miejsc pozwala mi aktywnie spędzać czas z przyjaciółmi. Nie można też zapomnieć o wsparciu dla młodych przedsiębiorców. Unijne fundusze pomagają nowym firmom stawiać pierwsze kroki, co jest dla mnie szczególnie ważne, ponieważ w przyszłości planuję otworzyć własną działalność gospodarczą. Dzięki wsparciu z Unii wiem, że moje marzenia o własnym biznesie mogą stać się rzeczywistością. Unia Europejska wpływa na każdy aspekt mojego codziennego życia. Od porannych posiłków, przez edukację, aż po rozwój moich pasji i planów na przyszłość. Jestem pewien, że bez członkostwa w Unii wiele z tych rzeczy byłoby o wiele trudniejsze do osiągnięcia.